Hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys. I standardowo zaczniemy sobie od... Tu pan dinozaur. Od czego, panie dinozaurze? Od kółeczka za 5 kredytów. 5 kredytów dajesz, 5 kredytów dostajesz. I wiadomo! <laughs> Gratulacje, Kamykos, 5 klejnotów. <laughs> Dobra. To jak już mamy standard odpalony, zrealizowany, to pozdrawiam Nikodem Pol. A, trochę was dzisiaj jest, tu widzę. Dobrze, ja sobie wczoraj zrobiłem już tutaj do końca wszystko, także mam całą premkę mam ukończoną. O, tu mam jakąś misję jeszcze, dobra, to sobie odbierzemy punkty. I zagramy sobie dzisiaj tak, słuchajcie, są dwa nowe wydarzenia. Jak będziecie to oglądali, to jeszcze będzie jeden i półtora dnia. Jeden to Tetris jeszcze jest, także super. I drugi to jest ślizgawka. Zagramy sobie tą ślizgawkę. Tu są różne mapki, ale są w takim trybie ślizgawkowym, można by powiedzieć. Zima jest w końcu, lód na drogach, to ślizgawka. I zobaczymy, jak mi pójdzie w pierwszej grze. Jak tam, panie dinozaurze? O rany, nie dość, że ślizgawka, to jeszcze... <laughs> Ślizgawka, ślizgawka. Okej. Lecimy. Dobra, udało się przejść tak nietypowo. Oj. Tutaj też skróciłem sobie drogę. Okej, jedziemy. Czy wyprzedzimy kolegę, czy nie? O, nie wyprzedzimy. O, byłem trzeci. No dobrze, nawet trzeci byłem, słuchajcie. Ale widzieliście, jak to się robi? Fajnie? O, ale tutaj zjeżdżają. O, nie trafił. Ostatni. O, nie dostał się pan Superman. No, miał pecha. Tak jest. Dobra, a jeszcze z takich nowości to wylosowałem tą skórkę taką z 2023 rok. Tu tylko 8 osób przechodzi, tak? Dobra, zobaczymy, czy nam się uda tutaj. O, zobaczcie, jak tutaj będziemy zasuwali. Aj, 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 aj. No dobra, niestety. O, środkiem tu trzeba lecieć.
Dobra, udało się, piąta osoba. No, tutaj... No i to tak widzicie, jest dużo <laughs> szybciej się przechodzi te... I szybciej się odpada też od razu oczywiście. No i teraz finał. Nie byłem tutaj w finale chyba jeszcze, nie pamiętam. O nie, ta sama mapa. Dobra, to jak teraz pojedziemy ładnie, to... O, już spadłem, słuchajcie. Ach, tu nie przeskoczyłem, jeszcze mogłem to przyspieszyć. Nie, no tu już się nie da. Co ja zrobiłem, słuchajcie, co ja zrobiłem? No, już tam jest na pewno ktoś w finale. Tak jest, to już wiedziałem, że to się nic z tego nie będzie. Ktoś wygrał. Wyłączyłem, nie widziałem, kto wygrał, no trudno. Ale tutaj mi wpadło teraz misji. Ojej, ej, ej, ej. Aż 4. Dobra, to zagramy sobie w Tetris. W Tetrisa. Tetris fajny jest, nie wiem jak wam się podoba. Ciekaw jestem, jak wam się podoba. Napiszcie w komentarzu. O, ale się obraca ten dinozaur. Co tam, panie dinozaurze? <laughs> No. Słuchajcie, jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to serdecznie zapraszam. Ale by było fajnie, jakbym miał 100 subów. To po prostu jest coś, o czym nawet nie myślałem, więc subskrybentów. Jeżeli chcecie jakieś fajne materiały inne, to też możecie napisać w komentarzu. No, jeżeli wam się ten filmik podoba, to zapraszam do łapki w górę. O, chciał mnie uderzyć, ale na szczęście, że tak powiem, uniknąłem. O, koniec. Jak oceniacie moją grę po tych kilkudziesięciu już filmikach? Prawie 2 miesiące przegrałem. I coś mogę powiedzieć, że coś już umiem. Wygrywać to nie wygrywam dalej, tak jak nie wygram i pewnie nie będę wygrywał, to jest, że tak powiem, o, dobra. Oj, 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 co ja zrobiłem? Przecież to byłem z przodu. Dobra, trudno. To nie było, że tak powiem, przemyślane. Dobra. Idziemy środkiem. Wyminiemy, wyminiemy. Tu mnie, o. Okej. A, samą kulkę się wpakowałem, widzę.
No jest szansa jeszcze, że to, że tak powiem, przejdę. Oj, no nie, to już nie przejdę. O, już nie przejdę. Z 5. No tak, jeszcze gdybym mnie tam nie walnął. No. Coś się nie popisałem. Miałem szansę dostać się do finału. Miałem sam szansę. Także widzicie, no to tak nie jest, że to człowiek wygrywa cały czas. No, ile ja wygrałem? Parę razy tutaj w tą grę w sumie. Zbierzemy to sobie te nagrody tutaj. Gwiazdki. Gwiazdki to już mi niepotrzebne w sumie, bo już mam zebrane wszystkie. Ale zawsze coś tam. 21. 21 razy wygrałem. No to tak sobie, no. No. Damy ślizgawkę. Ślizgawka jest taka, że zawsze coś jest nowego. I na koniec zagram w Tetrisa jeszcze pewnie. O, jeszcze mogę wam skiny pokazać, jakie dostałem w sumie. Jeżeli chcecie taki odcinek tylko ze skinami, to też możecie napisać w komentarzu. O, jakiś nieprzyzwoity Stumble Guy. Wszyscy na tą prawą stronę tu widzę biegną. Oj, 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 oj. Dobra. Dobra, jakoś tam się dostałem. O, pan Klocek się nie dostanie zaraz. No właśnie. A ja staję tak, jakbym nie był na mecie. Ale się dostałem. Myślę, słuchajcie, jeszcze nad tym, jakie inne gry wam ponagrywać. I też możecie mi napisać w komentarzu, jakie chcielibyście, żebym... No i nie udało się. Zagrał. Tutaj przeskoczymy. A, było blisko. No jedź, jedź, rozpędzaj się. Dobra, damy radę. Finał. Drugi raz w tym odcinku finał. O, ten pan nieprzyzwoitek przeszedł, widzę dalej. Okej. O nie. To jest dzika mapa. Krótka bardzo. Ach, nie, no to już przegrałem, słuchajcie. To już jest niestety... To już jest przegrana, moim zdaniem.
Tam już ktoś jest, widzę. Tak, tak, jest już ktoś. No. Gratulacje dla Kraba. Sejfula 06. <laughs> No. 3 gry zrobione, 10 gier. No nie, to 10 gier to dzisiaj grać. O, masz, po 5 punktów tu brakuje i tu 5 punktów brakuje. Dobra, obiecałem Tetris, to zagram w Tetris jeszcze. W sumie tu też jest tylko pierwsza mapka Tetrisa, a później dwie są losowe. Block Dash by mógł być. Block Dash. Block Dasha dawno nie grałem. No, co jest? Dobieraj, dobieraj. Coś mi nie idzie, gra tym dinozaurem. Jakby miał może inny kolor. Może czerwony albo niebieski. Tak jak kolor kanału. Czerwono-niebieskie. Ale ja gadam dzisiaj, co? No, czasem trzeba. Oj, tam ktoś odpadł sobie. Nie, nie odpadł. Oj, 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 oj. Dobra, tak zrobimy. O, przyszedłem. Okej. Byłem w powietrzu i przyszedłem. To ciekawe. No i dobra, zobaczymy, jaka teraz będzie mapka. Finał, finał, finał. Nie, nie, nie. Drugi raz ta sama mapa. O, czekajcie, w ogóle mam nową emotkę i nawet nie wiem, jakiej użyć tej emotki. Czy ja mogę ją użyć, czy nie? Tutaj. Rzuciłem klockiem. Nikt nie chce odpaść, widzę. Nikt nie chce odpaść. Co mnie tutaj przepychają? O, tam ktoś odpadł. Jeszcze jedna osoba. Hop do góry. O i udało się do finału. No i co będzie w finale? Tetris, Tetris, Tetris. Czy nie? Co nam wylosuje, słuchajcie. No. <clears throat> A, tylko nie to. Tylko nie to. O rany. Naprawdę. Chciał mnie zepchnąć. Oj, oj, oj. O nie, no czemu nie skoczyłem? Plan był dobry, ale niestety się nie udał. No dobra, słuchajcie. To będzie taki krótszy odcinek troszkę. Na pewno będę... O, ale tu mam, to jeszcze nie, będzie kółeczko, słuchajcie, to będzie jeszcze kółeczko, bo widzę, że mam tutaj tych trofeów, okularów. Ojej, jeszcze tutaj 40 mi wpadło. I to sobie zakręcimy, zobaczymy co to... Znaczy, w sumie... Nie, to już wam oszczędzę. Słuchajcie, na ten odcinek to już będzie wszystko. Wolę wam pokazać skórki, jakie mam właśnie. O, tego nie widzieliście chyba. Z legendarnych. To widzieliście. O tym mówiłem, tak? Happy New Year, Clockwork Toastmaster. No. Także to w tym odcinku to będzie tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, dodajcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło. Jeżeli nie subskrybujecie, to zapraszam bardzo serdecznie. Trzymajcie się, popatki. Do zobaczenia. Hejka!